Dzień dobry. Ja ba- bardzo pana przepraszam, ale...
Ależ panie kochany, nie ma za co przepraszać. Czym mogę panu służyć w ten piękny wiosenny dzień?
Ja chciałem się dowiedzieć, jak...
Panie kochany, zapraszam serdecznie do środeczka. Nie będziemy rozmawiali jak w jakimś więzieniu. Przez drzwi.
Ja, ja tylko chciałem...
Zapraszam, no śmiało, śmiało. Może się pan czegoś napije? Kawki, herbatki? O, a może się pan poczęstuje pączkiem?
Ty, nie uwierzysz, co mi się właśnie śniło.
No.
Wyobraź sobie, że przyszedłem tutaj...
Dzień dobry.
Czego nie widzisz, że jem?
I have a pie and a chicken wing and a chicken wing in my
Ty no... No wiesz co? To już...
chicken pie.